Cześć, siemano, z tej strony Mars, witajcie w kolejnym odcinku z kanału kolejny mecz skrzydłowy na Vertigo. Może się uda w końcu coś tutaj wygrać. <laughs> Michael Sordo. Cholera, jak to się czyta. No proszę. Czyżby pistoletówka się udała? Zawsze najważniejsze jest pokonać tego pierwszego, a później z tym drugim to już tylko zabawa. Mamy to. <laughs> Dobra. Czyżbyśmy grali teraz 2 na 1? Chyba 2 na 1. Zeus też poszedł. Kosa była, to by musiał być Zeus. Szkoda, że za późno włączył nagranie, jaka była. <laughs> Fajny headshot był. To chyba zagramy 1 na 2, coś mi się wydaje. Właściwie dla nas to 2 na 1. Też mój kill. Świetnie. 4-0, nie wiem, czy on przypadkiem już nie jest taki trochę poddany, że tak powiem. Niestety wrócił od tej rundy. Jeszcze jeden został. On może być teraz tak naprawdę wszędzie. Ja sobie przeładuję, żeby mieć pełny magazynek. A tu wrócił i dalej stoi na spawnie, ale nie wierzę w to. Wiedziałem, że go tu nie będzie. To było pewne. Zaczął się ruszać. Nie wiem, postąpiłem głupio, wiem.
Już na to nic nie poradzę. Szkoda tego, bo mogło być już 5-0 w krótkim czasie nawet. Po prostu nie ukrywa się w taki sposób, proszę, kurde, no. Jak można się ukrywać za takim czymś? Przecież tam nie ma żadnego kartona, nic i łatwo widać. Czego nie widzę. Ciekawie. Dobra, zastanawiam się, jeden malowa. I koniec. GG. Więc to na pewno będzie tam z tą swoją snajperką. Przecież na pewno tu jest. Przecież ja nienawidzę takich ludzi, którzy kurde 4 rundy nie grają, nie ma ich, a później nagle i przychodzą, kampują ze snajperkami. Tak, nienawidzę takich ludzi właśnie. Nie wiem, co on cheaty ma teraz, czy co? Nienawidzę takich typów ludzi. Grasz, graj cały mecz. Nie grasz, nie graj cały mecz. Proste. Nie wiem, kto to był. Furkan znowu nie żyje. No, teraz w taki sposób się schował. Ciekawe. A nie wiem, coś mi ten gość teraz nie pasuje. I teraz nagle on podchodzi na... Chyba podchodzi na siebie, bo teraz już mniejsza z tym. Ale nagle jak on podchodzi, to on tak jakby się cofał już do tyłu. Nie rozumiem. Ten sobie robi, co po prostu chce. No i takich ludzi nienawidzę. Naprawdę nienawidzę, których nie ma pół meczu, bo 4-0 już było. I nagle przychodzą i strzelają. Nie rozumiem. No mnie nie wiem, kiedy tak ostatni raz było, czy w ogóle kiedykolwiek tak było. Jak ktoś odszedł, to odszedł no już na stałe. Furkan.
Jeszcze jeden flash, bo mało. Teraz się zdenerwowałem. Galil, kałach. Dziękuję. Super. Tak, świetnie. Zupełnie nie tak jak chciałem. Kurde. 6-6 za remis. No 1 na 1 z Furkanem. Powinien to wygrać. Już myślałem. Dobra, mamy siódmą rundę. Nadal nic, ani widu, ani słuchu, nic. To go porobili. Ale mam lipę. Kurde. Ale się pięknie udało. Dobra, mamy ósmą rundę. Ważne, że nie przegraliśmy tego meczu. To jest najważniejsze teraz. Myślę, że ktoś tutaj przyjdzie. Przynajmniej jeden, ale chyba nie. Zabij go. Dobrze, wygraliśmy. Na szczęście mu nie pomógł. <clears throat> Mamy czy gdy przyszedł. Dobra, zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. Widzimy się oczywiście w następnych materiałach. Jakie to były rangi, tylko... No i siemanko.